Ja mam na imię Wojtek i czytam bajki w bajkowym podcaście. Regina Sobik prezent dla Mikołaja. Cóż, niedługo gwiazdka i nie wiem co zrobić, dotychczas to on mi przynosił prezenty. Chyba się wybiorę na jakieś zakupy. Będzie niespodziankę miał Mikołaj święty. Kupię mu kubraczek, by ładnie wyglądał i nowe porcięta, uszyte na miarę. Ciepłe rękawiczki i modną czapeczkę, i jeszcze drobiazgów na dodatek parę. Przydałyby się też jakieś sanki, narty. U nas sroga zima, śnieg i zamiecie. Oj, nie pomyślałem o innym odzieniu przecież on pracuje na calutkim świecie. A w Australii gorąc tuż to środek lata, więc kupię mu letni ubiór na wymianę. Koszulkę z bawełny i króciutkie portki, czapkę tenisową, o ile dostanę. I żywą choinkę, tam takiej nie mają. Myślę, że ucieszy się biedny chłopina. Gdy za progiem święta przed tym imieniny, muszę sprawić, żeby je dobrze wspominał. Koniec. A teraz czas na zagadkę. Może to nawet być coś, co będzie prezentem. To co? Gotowi? Weźmiesz ją na plażę i na boisko. Kopniesz, odbijesz i to nie wszystko. Lubi ją chłopak i lubi dziewczyna. Zabawy maluch od niej zaczyna. Dla słabszego i dla osiłka. Rodzajów wiele, a zwie się... piłka. Świetnie. Na dzisiaj to już wszystko. Bardzo dziękuję i zapraszam do innych bajek. Cieszę się, że lubisz bajki i wierszyki w bajkowym podcaście. Jeśli chcesz bajkę z dedykacją albo więcej bajek, albo specjalną bajkę dla siebie, to poproś rodziców, aby wsparli bajkowy podcast. Wystarczy wejść na stronę patronite.pl/łamane przez RODK. A za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję.